Witajcie! Sieję właśnie małym siewniczkiem. Co sieję? A różne rzeczy. Buraki ćwikłowe, opasowe. Szaleństwo. Przejedziecie się ze mną? To zapraszam. Oj, awaria. Ciekawe dlaczego. Ha, kurde. Będziemy naprawiać. Kapo. Wejdzie? Kurde. A, udało się. Towar się skończył, kurde. Powiem wam, trzeba szybko jeździć, bo ten znacznik wysycha i później źle się jeździ. Ale co zrobić? Co ja tu mam jeszcze w kieszeni? Burak pastewny, krezus jakiś. Aj tam. Dosypiemy tego krezusa. Kurde. Może już nie będzie łańcuch spadał. Jak w rowerze zupełnie. Szaleństwo. To nawracamy. Hop. O, tu może zamontuję kamerę. Zobaczymy, jak to się kręci. Tego jeszcze nie było na internetach. Oj, zboczyłem z kursu.
O, cebulką się wam pochwalę. Zobaczcie, jaka ładna. Jarek, a tutaj co masz? A tutaj truskawki, żeby nie przemarzły. Widzicie? A tam, jak jesteście ciekawi, jak wygląda czosnek, to też wam pokażę. Tak wygląda czosnek. Mm. Elegancki, kurde. Także, kurde. Podoba się? No to dobrze. Tutaj też szczypiorek, jaki fajny. Widzicie, nawet między drzewami jeżdżę, żeby każdy metr się liczy. Metr ziemi na wagę złota. Dobra, działamy dalej. Ale powiem wam, sucho jest strasznie. Nie wiem, kiedy to wzejdzie. Później sobie to opryskam. Marchewkę sobie opryskam przedwschodowo. Opryskiwaczem. No, ciągnikowym oczywiście. O, a tu malinki. Letnie, zimowe. Jakie się chce, kurde. Ko, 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 ko. O, żeby później nie przewracał się, to tak nogą. O, tak nogą przydeptam i już stoi motocykl. Wygląda jak motocykl, kurde. Jedziemy! Teraz jadę z marchewką karotką. A, zamkniemy, żeby było fachowo. Kurde, sypie się? Sypie. O, ho, ho. Trzeba dosypać, bo nic z tego nie będzie. Ajajaj. Montana. Hannah Montana. Marchew karotka. I w drugą stronę. Trzeba naginać. Nie ma to tamto. Ale tu nie ma tak bardzo dużo, to damy radę. No syp się, cholerniku jeden. Z tej saszetki. Ostatni przejazd i lecimy do innej pracy.
Koniec, kurde. Starczy. Dziu, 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 dziu. A ty, ty. Pochwalę się wam, że kupiłem dzisiaj blachę. Nie tak dawno przyjechała, zdejmowaliśmy. Kurde. siedemnaście albo osiemnaście arkuszy, prawie po sześć metra. sześć metrów. Także szaleństwo. Jarek będzie zmieniał eternit na blachę. A tak powiem wam, kurde, bo tutaj w tym garażu, gdzie trzydziestka stoi i C trzysta dwadzieścia pięć, już jest nie za bogato z eternitem. Już prześwity są i trzeba będzie zmienić. Tu jest łata dość jedna od drugiej dość daleko, ale to jest grubsza blacha zero przecinek siedem milimetra, więc powinno być dobrze. O, opryskiwacz też. Kurde, sto dziesięć złotych zapłaciłem za badanie techniczne, bo już minął, minęło, kurde, czas minął. Jarek, twój czas już minął. Nie, minął czas na opryskiwacz, że już się skończyło, nie? Także sto dziesięć złotych taka przyjemność, badanie techniczne. No opryskiwacz nowy to nie było praktycznie, bo tam ma sześć, sześć lat albo pięć. To nie było problemu, żeby takie, kurde, badanie przeszedł. Także będziemy nagrywać wymianę, kurde, eternitu na blachę. Mam nadzieję, że będzie fajnie, bo trzydziestka musi być pod dobrym dachem trzymana. I C trzysta dwadzieścia pięć. Właśnie, pochwalę się wam jeszcze jedną rzeczą. Zrobiłem zapalanie w C trzysta dwadzieścia pięć, kurde. Ale nie ma jeszcze potrzeby dzisiaj nigdzie jechać. To tylko wam udowodnię, bo obiecałem, że zrobię. Damy na odprężnik. Zaraz, odprężnik jest tak czy tak? Już zapomniałem. Mm. Kurde. Zobaczymy tak najpierw. Nie, tak jest. Ale widzicie? Działa. Ale nie ma wody w chłodnicy. Nie będę specjalnie, wiecie, bez celu jeździł. Przejedziemy się następnym razem. Yy, no niech będzie na odprężniku. Także takie buty. To co, Jarek, teraz będziemy robić? Nie wiem, możemy z psem na spacer pójść. Zawołam go. Tuduś! Jarek, jak ty za niego wołasz? Rambo, chodź, chodź tutaj, chodź. O, idzie mój piesiek. No, szybko. Szybko, bo cię nie widać. O, jesteś. Tak, chcesz na spacer pójść? To idziemy. Także blacha grubsza, nawet, o, pokażę wam. Jeszcze zobaczcie. No, gdzie wchodzić, gdzie wchodzić na blachę, gdzie?
Znaczy, złapiemy ją tutaj. No, a złapałem za jeden czy za dwa? To się nawet nie bardzo gnie, kurde. Wkręty mam. A, będę sobie chciał kupić jeszcze wkrętarkę. Bo to taką, kurde, mam wiertarkę na prąd. Ale to nie robota. Bez, bez kabla będzie trochę prościej. I powoli, powoli zrzucę, zrzucę parę płyt eternitu po brzegach. I będę sobie sam zmieniał. Może mi ktoś tylko pomoże wrzucać na dach, nie? Ale może i też z tamtej strony nie jest tak wysoko. Także Jarek będzie atakował dach. To idziemy na spacer i starczy tego odcinka. Mam pomysł, jaki film nagramy z psem. O, piję wodę. Pokaż, jak pijesz. Pokaż. No pokaż. Pokaż. No. No pij. Nie chcesz pić? No to idziemy. Idziemy. Idę, wziąłem ze sobą też statyw. Nagramy film, będę udawał, że umarłem. Zobaczymy, jaka będzie reakcja mojego psa. Już takie coś widziałem w internecie. Jarek, nie stresuj psa. Nie stresuję. Tylko chcę zobaczyć, czy się zmartwi. Ja czasami bardzo się martwię, jak on tak udaje. Znaczy udaje. Nie rusza się w bezruchu, leży, nie oddycha. Chodź tutaj! Tuduś! Ojej, piesek! Piesek! Nie, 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 nie. Słabo mnie ratujesz, słabo mnie ratujesz. Starczy tych wygłupów. Aj ty draniu, ty. Pokaż, jaki ty jesteś ładny.
No także widzicie, jak się pies przejął. Ale chyba słyszał, że oddycham. Zobaczę, jak to się nagrało, kurde. Okej, kurde, starczy tych wygłupów, bo powiem wam, trzeba się brać za konkretną robotę. Na koniec jeszcze takie nagranie sprzed dwóch lat, czy kiedyś znalazłem na komputerze nie tak dawno, jak się sarny bawią z lisami, kurde. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!